Szanowni Państwo, logika określana jest często jako nauka zajmująca się badaniem poprawności wnioskowań. Wnioskowanie z kolei jest to proces myślowy, podczas którego na podstawie uznania za prawdziwe pewnych zdań, czyli przesłanek, uznajemy za prawdziwe kolejne zdanie, czyli wniosek, dotychczas nieuznawane lub uznawane z mniejszą pewnością. Jeżeli ktoś na przykład widzi nisko latające jaskółki i na tej podstawie stwierdza, że będzie padał deszcz, to przeprowadza on wnioskowanie. Na podstawie uznania za prawdziwe zdania jaskółki nisko latają, uznaje za prawdziwe kolejne zdanie będzie padał deszcz. Należy pamiętać, że wnioskowania przedstawiamy w logice w taki sposób, że konkluzję oddzielamy słowem zatem albo oddzielamy ją poziomą kreską.
Jaskółki nisko latają, zatem będzie padał deszcz.
Pamiętajmy, że wnioskowanie musi mieć przynajmniej jedną przesłankę, ale oczywiście może mieć ich też znacznie więcej. Na przykład
Teczkę zostawiłem w pracy albo w samochodzie. W samochodzie teczki nie ma. Zatem teczka została w pracy. Zenon jest przystojny. Zenon dobrze zarabia. Zenon jest domatorem. Zenon lubi sprzątać i gotować. Zenon nie pije i nie pali. Zenon bardzo lubi dzieci. Zenon ciągle powtarza, jak bardzo kocha naszą Anię. Zatem Zenon jest dobrym kandydatem dla męża dla naszej córki. Kiedy wnioskowanie jest poprawne? Są dwa warunki poprawności wnioskowania. Pierwszy jest oczywisty. Przesłanki muszą być prawdziwe. Jest to tak zwana poprawność materialna wnioskowania. Jeśli ktoś wnioskuje, jaskółki nisko latają, a zatem będzie deszcz, a w rzeczywistości jaskółki nisko nie latają, to takie wnioskowanie jest oczywiście błędne. Mówimy, że jest ono obarczone błędem materialnym. Badaniem poprawności materialnej wnioskowań logika się jednak nie zajmuje. Logików interesuje drugi warunek poprawności wnioskowania. Wniosek musi wynikać z przesłanek.
Logika zajmuje się badaniem przejścia od przesłanek do wniosku. Bada, kiedy to przejście jest poprawne, a kiedy nie. Co to znaczy, że wniosek wynika z przesłanek? Większość ludzi, nawet tych, którzy nigdy nie, nie zajmowali się logiką, ma na ogół dobre intuicje do tego, czym, wniosko- czym wynikanie jest. Czy na przykład ze zdania, że Jan był w Paryżu, wynika zdanie, że Jan był we Francji? Zapewne odpowiedziałeś lub odpowiedziałeś, że tak. Jest to dobra odpowiedź. A teraz inaczej. Czy z tego, że Jan był we Francji, wynika, że Jan był w Paryżu? Oczywiście większość ludzi odpowie, że nie wynika. I jest to również poprawna odpowiedź. Wynikanie zdefiniować możemy następująco.
Ze zdania P przesłanki wynika zdanie W wniosek, gdy nie jest możliwa sytuacja, aby P było prawdziwe i jednocześnie W fałszywe.
Z tego, że Jan był w Paryżu, wynika, że Jan był we Francji, ponieważ nie jest możliwe, aby Jan był w Paryżu, a jednocześnie nie był we Francji. Z kolei z tego, że Jan był we Francji, nie wynika, że Jan był w Paryżu, ponieważ można być we Francji, a nie być w Paryżu. Pierwsze z tych zdań może być więc prawdziwe, a jednocześnie drugie fałszywe.
Patrząc na sprawę z nieco innej strony, możemy powiedzieć, że ze zdania P wynika zdanie W, gdy prawdziwość P stanowi gwarancję prawdziwości W. Mówiąc krótko, jeżeli P jest prawdziwe, to i W musi być prawdziwe. Z tego, że Jan był w Paryżu, wynika, że Jan był we Francji, bo jeśli prawdą jest, że Jan był w Paryżu, to prawdą musi być też, że Jan był we Francji.
Kilka innych przykładów. Ze zdania Jan jest starszy od Anny wynika zdanie Anna jest młodsza od Jana. Nie jest bowiem możliwe, aby Jan był starszy od Anny, a Anna nie była młodsza od Jana. Inaczej, jeśli jest prawdą, że Jan jest starszy od Anny, to prawdą musi być również, że Anna jest młodsza od Jana. Ze zdania dziś jest wtorek wynika zdanie jutro będzie środa. Nie jest bowiem możliwe, aby dziś był wtorek, a jutro nie była środa. Inaczej, jeśli jest prawdą, że dziś jest wtorek, to prawdą musi być również, że jutro będzie środa.
Pragnę zwrócić uwagę, że definicję wynikania możemy rozszerzyć również tak, aby miała ona zastosowanie do wnioskowań z większą ilością przesłanek.
Ze zdań P jeden, P dwa do P N, czyli przesłanek, wynika zdanie W, czyli wniosek, gdy nie jest możliwa sytuacja, aby wszystkie P jeden, P dwa do P N były prawdziwe, a jednocześnie W fałszywe. Mówiąc inaczej, z przesłanek wynika wniosek, gdy prawdziwość przesłanek stanowi gwarancję prawdziwości wniosku. Przykładowo, w tym wnioskowaniu wniosek wynika z przesłanek. Wszyscy studenci pierwszego roku zdali egzamin. Andrzej jest studentem pierwszego roku, zatem Andrzej zdał egzamin.
Nie jest bowiem możliwe, aby wszyscy studenci pierwszego roku zdali egzamin, Jan był studentem pierwszego roku, a jednocześnie Jan nie zdał egzaminu. Mówiąc inaczej, jeżeli prawdą jest, że wszyscy studenci pierwszego roku zdali egzamin i prawdą jest, że Jan jest studentem pierwszego roku, to prawdą musi być również, że Jan zdał egzamin. Podobnie wniosek wynika z przesłanek w następującym wnioskowaniu.
Robert jest starszy od Ireny. Irena jest starsza od Marioli. Mariola jest starsza od Karola. Karol jest starszy od Magdy. Zatem Robert jest starszy od Magdy. Z kolei w następującym wnioskowaniu konkluzja nie wynika z przesłanek. Jan lubi Annę, Anna lubi Piotra, zatem Jan lubi Piotra.
Wnioskowanie to nie jest poprawne, mówiąc inaczej, jego wniosek nie wynika z przesłanek, ponieważ jest możliwe, aby przesłanki okazały się prawdziwe, a mimo to konkluzja była fałszywa. Możliwe jest, a nawet bardzo prawdopodobne, że Jan lubi Annę, Anna lubi Piotra, a mimo to Jan nie lubi Piotra.
Logika zajmuje się badaniem poprawności wnioskowań. Wnioskowanie jest logicznie poprawne, gdy jego wniosek wynika z przesłanek. Z przesłanek wynika wniosek, gdy nie jest możliwe, aby przesłanki były prawdziwe, a jednocześnie wniosek fałszywy. Mówiąc inaczej, z przesłanek wynika wniosek, gdy prawdziwość przesłanek stanowi gwarancję prawdziwości wniosku.